Dzień dobry, Krzysztof Mostek, witam Państwa w środę 24 maja, a dziś w wydarzeniach. Na murawie Zabrzańskiej Areny odbył się turniej dualny piłki nożnej dla dzieci z niepełnosprawnościami.
Wyjście na murawę stadionu imienia Ernesta Pohla to jest wielkie przeżycie.
W Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu świętowano Dzień Strażaka.
Zeszły rok zakończyliśmy ilością ponad 2,5 tysięcy wyjazdów. No życzymy sobie tego wzajemnie, żeby tych wyjazdów jednak było co roku coraz mniej, a nie co roku coraz więcej.
Rywalizacja sportowa, a przede wszystkim dobra zabawa. Tak wyglądał turniej dualny piłki nożnej dla dzieci z niepełnosprawnościami, który odbył się na stadionie Trójkolorowych. Wydarzenie wpisuje się w konferencję poświęconą dostępności instytucji publicznych i obiektów sportowych dla osób z niepełnosprawnościami. Gościem specjalnym wydarzenia był polski amp futbolista, napastnik Warty Poznań Marcin Oleksy.
Dzisiejszy turniej w imieniu pani prezydent Zabrza dr Małgorzaty Mańki-Szulik uważamy za otwarty!
Porządna murawa i da się grać.
Od dzieciństwa chciałem grać w piłkę i ten brat mnie namówił i grałem.
Wyjście na murawę stadionu imienia Ernesta Pohla to jest wielkie przeżycie. Ja tutaj rozmawiałem i z samymi uczniami, i z opiekunami, którzy przyjechali, są pod wielkim wrażeniem. Oni nie spodziewali się, że będą mogli wejść na tak wspaniałą arenę, że tutaj, gdzie na co dzień gra Górnik Zabrze, będą mogli rywalizować między sobą. Jest to wspaniała inicjatywa. Mam nadzieję, że będzie ona kontynuowana w najbliższych latach.
Są i dni, można się kiwać, można strzelać o puchary też. Można ten jeszcze, można wygrać Mistrzostwa Świata.
Piłka jest fajna, to piłka to dla chłopaków, każdy ją lubi grać. To mój zawód jest ulubiona piłka nożna.
To chyba Dorian raz jeszcze przed szansą.
Fajnie biega i fajnie się gra.
Mój syn Adam Kruk z numerem 11 właśnie gra ze szkoły z Radzionkowa i jest bardzo zadowolony, że tutaj jest.
Sportowy duch, który jest zaklęty w tym stadionie, udziela się chyba, panie Marcinie, wszystkim.
Myślę, że wszystkim się udzieli. Wszystkim, kto gdzieś tutaj zajrzy, się udzieli ten duch sportowy. Ogólnie kolor zielony i trawa we mnie takiego ducha powoduje i po prostu jak wchodzę na boisko, To jest mój dom, to jest mój dom, ja się czuję szczęśliwy na boisku, także mega wydarzenie dla mnie.
Pan Marcin Oleksy pokazał nam, co znaczy chcieć i móc. Nie inaczej było z naszymi dzieciaczkami. Widzieliśmy, jak dzielnie walczyli w rozgrywkach. No i to, co widzimy bezcennego. Jesteśmy razem. Potrafimy razem pokonywać trudności, potrafimy razem się bawić, potrafimy razem się cieszyć. To jest bardzo ważne.
Co prawda Międzynarodowy Dzień Strażaka obchodzony jest 4 maja, ale w Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu wczoraj odbyły się uroczystości związane z tym świętem. Obchody uświetliła Orkiestra Dęta Muzeum Górnictwa Węglowego pod batutą Henryka Mandrysza.
Na prawo, patrz! Poczet flagowy baczność! Do podniesienia flagi państwowej. Na wprost. Marsz!
Uroczystą zbiórką rozpoczęły się obchody Dnia Strażaka w Komendzie Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu. Podczas uroczystości zostały wręczone odznaczenia państwowe oraz awanse na wyższe stopnie służbowe. Były także życzenia i podziękowania.
Strażacy z Komendy Miejskiej w Zabrzu świętują cyklicznie corocznie Dzień Strażaka, więc jest to moment, kiedy można spotkać się, mogą otrzymać awanse, wyróżnienia, jak również odznaczenia, które zostały przyznane przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, nie tylko.
To jest taki szczególny dzień dla każdego strażaka, bowiem otrzymaliśmy awanse na wyższe stopnie służbowe, odznaczenia, wyróżnienia. To jest podziękowanie za naszą trudną służbę, którą wykonujemy każdego dnia na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców.
Strażacy swoją pracą wypracowali sobie ogromne zaufanie. To właśnie oni w pierwszym rzędzie wspierają miasto w dbałości o bezpieczeństwo. Tak strażacy, jak druhowie ochotniczych straży pożarnych są dla nas w mieście bardzo ważni. Słyszeliśmy, ile wydarzeń było w tym roku w mieście, a jeśli do tego jeszcze dołożymy akcje wspierające pomoc humanitarną na Ukrainie, jeśli przypomnimy sobie te wszystkie wyjazdy do powodzi, do pomocy związanej z pandemią, to to jest właśnie pełny obraz naszych zabrzańskich strażaków. Dziś dziękujemy im za wszelką pomoc, dziś dziękujemy im za to, że z takim oddaniem realizują swoje zadania. Wszystkiego dobrego.
Cóż można życzyć strażakom? No przede wszystkim jak najwięcej spokoju. Wyjazdów i akcji z roku na rok mamy coraz więcej. Zeszły rok zakończyliśmy ilością ponad 2,5 tysięcy wyjazdów. No życzymy sobie tego wzajemnie, żeby tych wyjazdów jednak było co roku coraz mniej, a nie co roku coraz więcej.
Czego by pan życzył wszystkim strażakom z okazji święta?
No jak najmniej pracy, bo to jest, myślę, ważne, żeby nasi strażacy mogli przede wszystkim zapewniać to bierne bezpieczeństwo, nie musieli wyjeżdżać do trudnych zdarzeń, do nieszczęść, bo jeśli nie wyjeżdżają, to znaczy, że nikomu się nie dzieje krzywda.
Tradycyjnie jako strażacy życzymy sobie tyle powrotów, ile wyjazdów. To jest takie nasze szablonowe hasło, jeśli chodzi o funkcjonowanie w zakresie ochrony przeciwpożarowej.
Strażacy każdego dnia gotowi są do niesienia pomocy, walki z pożarami, klęskami żywiołowymi i innymi zagrożeniami. Ten zawód to ogromna odwaga, odpowiedzialność i poświęcenie.
Uważałem, że to będzie idealny zawód dla mnie, w którym się będę spełniał, w którym się będę czuł idealnie i myślę, że tak jest i pomimo długoletniej już tu służby w tej komendzie, ta praca sprawia mi tyle przyjemności, nie jest monotonna, tu nigdy nie wiadomo, co się wydarzy, a człowiek zawsze z uśmiechem na twarzy jedzie pomagać ludziom.
Czego życzyłby pan sobie i innym swoim kolegom?
Przede wszystkim tyle powrotów, ile wyjazdów, tak? Zawsze bezpiecznych akcji.
Ja też przyszedłem do Państwowej Straży Pożarnej, ponieważ to lubię. Tak gdzieś brat mnie tym zaraził. Od małego gdzieś miałem tą styczność, więc postanowiłem wstąpić w szeregi Państwowej Straży Pożarnej. Tutaj przede wszystkim satysfakcja, tak, że możemy pomóc drugiej osobie. Jesteśmy niezastąpieni i osobami, które są potrzebne w każdej sytuacji w dzisiejszych czasach.
Czego życzyłby pan sobie i kolegom?
Przede wszystkim zdrowia i wytrwałości. Tyle powrotów, ile wyjazdów. Tutaj przede wszystkim też chciałbym życzyć bezpiecznej służby, żeby każdy wracał bezpiecznie do swoich rodzin i mógł cieszyć się zarówno służbą, jak i życiem poza nią.
Muzea, miejsca związane z kulturą, przestrzenie na co dzień niedostępne. To wszystko mogli zobaczyć zwiedzający w trakcie Nocy Muzeów. My z kamerą odwiedziliśmy galerię Caffe Silesia, gdzie na uczestników tego wydarzenia czekały dwie wystawy oraz ciekawe warsztaty.
Wystawa Jesteśmy Polakami to jest projekt ogólnopolski, który Instytut Pamięci Narodowej przygotował na stulecie istnienia organizacji w Zabrzu. Prezentujemy część tego ogólnopolskiego projektu na stulecie utworzenia pierwszej dzielnicy tej organizacji. Związek Polaków działał na terenie całego państwa niemieckiego, natomiast tutaj na Górnym Śląsku i na Śląsku Opolskim istniała bardzo prężnie działająca dzielnica. Posiadała aż 104 koła.
Bo mieszkało tutaj, jak się szacuje, no, około 800 tysięcy Polaków, którzy na skutek podziału Górnego Śląska w 1922 roku znaleźli się w państwie niemieckim. Stąd też chcieliśmy tym projektem przypomnieć młodemu pokoleniu, że trudno było być Polakiem mieszkającym w państwie niemieckim.
Aż do 1945 roku Zabrze było w państwie niemieckim. Część Górnego Śląska była w państwie niemieckim, no i poza tym Polacy około 1,5 miliona w ówczesnej najpierw Republice Weimarskiej, a potem w III Rzeszy mieszkali i oni się zorganizowali. Dlaczego u nas ta wystawa? Ano dlatego, że Zabrze, Mikulczyce, Zaborze były bardzo silnymi ośrodkami właśnie, gdzie działacze tegoż związku funkcjonowali. Do muzeum trafiło w związku z tym wiele przedmiotów, wiele pamiątek, wiele eksponatów związanych z tym związkiem.
Noc Muzeum to jest fantastyczna, fantastyczna okazja do tego, aby edukować i prezentować działalność nie tylko muzeów, ale również innych instytucji, bo do tej akcji europejskiej, Noc Muzeum jest takim europejskim przecież projektem, włącza się wiele instytucji. Instytut Pamięci Narodowej również się włącza. My mieliśmy tydzień temu właśnie Noc Muzeum w archiwum.
Pana obraz jest jednym z tych, których dzisiaj będziemy oglądać na Nocy Muzeów. Jakie to jest uczucie dla artysty?
No jak kiedyś powiedział, że w życiu są tylko chwile, no to rzeczywiście to jest chwila taka najlepsza, takie docenienie, no to jest piękna chwila dla artysty. Mnie zawsze inspirował rozwój ziemi śląskiej. Bo przez to tam są i familoki, i bloki, jak na jednym, tak i na drugim obrazie. To było w 72, na przełomie 72, 3. Do muzeum na pewno się dostał w 73. Mi się wydaje, że jak jest noc muzeów, to może nawet więcej ludzi ogląda te obrazy niż w dzień normalny.
Na górze, tam głównieśmy oglądali te obrazy na szkle. No, to są tam obrazy też mojego kolegi dawnego od świętej pamięci Nowaka. Bardzo ciekawe. No wiesz, na szkle, ja też maluję obrazy, ale na szkle nie maluję, nie mam odwagi. To wspaniała wystawa. No właśnie, jeszcze chcę jeszcze tutaj pooglądać pewne rzeczy.
Noc Muzeów, taki pomysł. Dobrze się wpisuje w takie życie kulturalne?
Bardzo pozytywnie można pochodzić sobie po muzeum i pozwiedzać. No.
Ciekawe rzeczy. No, dużo rzeczy się dowiedziałem o działaczach polskich na terenie Zabrza, <laughs> których znam te ulice, ale nie wiedziałem, że to są Zabrzanie. <laughs> Ślęczek, Pawliczek.
Tworzymy jakby uatrakcyjniając troszeczkę całą tą noc muzeów, więc widać, że zainteresowanie duże, uczestnicy zadowoleni, więc to dla prowadzących jest wielką, no nie wiem, pochwałą, bym powiedziała. To jest szydełkowanie ze sznurka bawełnianego, który ma 5 mm. Z tego sznurka powstają różne rzeczy, można robić podkładki pod talerze, dywany, koszyki, torby. Dzisiaj robimy najprostsze rzeczy, robimy podkładki pod kubki, więc każdy z uczestników wyjdzie ze swoją podkładką pod ulubiony kubeczek, będzie dumny, że zrobił sobie sam. No i na przyszłość może nauczyć się robić prezenty.
Super, bardzo fajne wydarzenie. Kontakt z ludźmi, no to jest rewelacja. Tu pani zrobiła sobie breloczka, jest zachwycona. A teraz pani znowuż też robi sobie coś ciekawego.
Uczę się, bo ja pierwszy raz takie rzeczy robię, także tutaj pani mi wszystko tłumaczy. <laughs> Krok po kroku. Bardzo się podoba i takich ciekawych rzeczy się nauczyć, popróbować różnych w sumie, bo tutaj mamy z każdej bajki trochę i tutaj trochę na sznureczkach i tutaj ceramika, więc fajnie, że jest tak różnorodnie.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa w wydarzeniach. Życzę miłego popołudnia i do zobaczenia.